Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Ja, Bartosz,
Ja, Oktawia,
biorę Ciebie, Oktawio, za żonę
biorę Ciebie, Bartoszu, za męża
i ślubuję Ci miłość
wierność i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący.
W Trójcy Jedyny i wszyscy święci.